Ponieważ jest dużo osób e, pierwszy raz, e,
There, uh, because uh, a lot of people are first time.
może tytułem wstępu e, co nieco na temat, e, czym właściwie jest tantra, czym tantra dla, jest dla nas.
Uh, so um, as an introduction, maybe we will uh, explain a bit uh, about uh, uh, what uh, is Tantra, what Tantra means for us.
E, Tantra jest e, praktycznie jedyną ścieżką rozwoju duchowego,
Uh, Tantra is uh, practically uh, only w- one uh, path of spiritual progress
w którym używamy energii seksualnej
where we use uh, a, a sexual energy
e, do e, e, poszerzania świadomości,
for uh, expanding our consciousness
e, do rozwoju duchowego,
uh, to our spiritual progress,
do energetyzowania e, ciała,
to energize our body,
której używamy do e, transformacji
to use uh, as a transformation
e, w energię miłości,
in the energy of love,
która przekłada się na nasze życie osobiste,
what uh, is uh, going into our uh, personal life,
e, na relacje z samym sobą,
to relation uh, in uh, your own self,
w relacji partnerskiej,
in a relation with your partner,
e, w relacji z, z innymi ludźmi i z,
in a relation with uh, other people,
i z w ogóle z całym tym, co nas otacza.
and uh, in relation in, uh, with all what is surrounding us, nature, universe, animals.
E, We wszechświecie e, wszystko cały czas e, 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 ulega transformacji.
In the universe, uh, everything is uh, going through transformation.
Cząsteczki przyciągają się do siebie, e, ponieważ e, energia miłości to powoduje.
Small parts, small atoms uh, are coming to e- each other because uh, there is uh, energy of uh, love what is uh, uh, bringing them together.
I wszystko we wszechświecie bez przerwy kopuluje ze sobą.
Everything uh, in uh, the universe is uh, copulating with uh, each other.
This is true.
Mhm.
So um,
E, To, co mówimy, nie spodoba się twojemu guru, nie spodoba się księdzu.
this uh, what we are talking uh, about uh, will not uh, please uh, your priest, uh, it will not pl- please your guru.
Ścieżki duchowe e, od, mówią, że odtąd jesteśmy brudni, a odtąd jesteśmy święci.
Most of the uh, spiritual uh, paths of uh, our religion are saying that uh, from um, uh, that part uh, below uh, we are dirty, from that part uh, above we are uh, sacred.
Ale to się zmieniło i e, teraz tantra e, naprawdę e, rozkwit, rozkwita na nowo po tych,
But uh, this is changing now, and now uh, Tantra again uh, is uh, having uh, its uh, renaissance.
po wiekach ukrywania się, zniszczenia.
After, uh, after ages of uh, being kept in, sec uh, in secret, uh, n- now it's uh, revealed to all of us.
E, I w, ta, w tantra pokazuje nam, że dopóki e, to nie będzie, ta część ciała nie będzie tak samo święta jak ta, tak samo szanowana jak, jak
Tantra is, show Tantra is showing us that uh, as far as uh, this part of our body uh, would not be so sacred as this part of our body or this, uh, as far as it would be not uh, respected in the same way uh, as those parts,
nie osiągniemy wyzwolenia, nie osiągniemy oświecenia.
we will not uh, find uh, liberation, we will not find uh, any enlightenment. Uh,
Nie będziemy w pełni ludźmi i tak samo nasza planeta
we will not be, we will not be fully uh, uh, human beings, and uh, also our planet uh,
e, nie e, podniesie się, bo my po prostu musimy temu ją wesprzeć w tym procesie.
would not uh, be saved, uh, because uh, we uh, have to uh, support um, her in that uh, process of uh, saving.
Tantra jest taką ścieżką, która nie wyrzeka się niczego.
Tantra is the path uh, what is uh, not uh, uh, neglecting anything. It's not av- avoiding, uh, not refusing anything.
E, nasze ciała są święte, są świątynią, są świątynią ducha.
Our bodies are, are sacred. They are uh, the temple of uh, our soul.
Nasze emocje są potrzebne.
Our emotions are very important.
Poszukujemy balansu w tym dualnym świecie
Uh, we look uh, for the balance uh, in this uh, duality world.
i y, poszukujemy u, y, uzdrowienia i, i zintegrowania na powrót wszystkich naszych części, które gdzieś tam, e, które mamy, w której, tych podziałów, które w sobie nosimy.
And we need uh, integration, all parts of ourselves, uh, and uh, uh, healing uh, of uh, all that parts uh, of ourselves, uh, uh, all different parts, all opposites, all uh, polarities.
Uzdrowienia najpierw. Najpierw, Energia żeńska, energia męska,
The female and male energy,
wewnętrzne dziecko,
uh, in, in inner child, uh,
nasz umysł, nasze serce,
our uh, mind, uh, our heart,
nasz seks.
uh, our sexuality.
E, wszystko to e, e, chcemy uzdrawiać.
All of that uh, we would like to heal and balance, keep it in balance.
I każdy z nas jest e, uzdrowicielem samego siebie.
Each of us is a, a healer for himself, herself.